Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, które macierze możecie ze sobą pomnożyć i przypomnimy sobie definicję macierzy. Bo mówiliśmy w poprzednich odcinkach, że macierz to tablica, w której poukładaliśmy liczby w wiersze i w kolumny. Ale czym tak naprawdę jest macierz i jaka jest definicja macierzy? O tym za chwilę. Zacznijmy od definicji macierzy. Co to jest macierz? Macierzą wymiaru n na m, czyli n liczba wierszy, m liczba kolumn, nazywamy. Pamiętacie, jak wprowadzaliśmy macierze, to mówiłam Wam, że macierz to jest takie pudełko, do którego powrzucaliśmy liczby. Ale żeby były uporządkowane, to ułożyliśmy je w wiersze i w kolumny. Ale to jest opis, który nie jest definicją. Tak naprawdę macierz to jest odwzorowanie. Czyli nazywamy odwzorowanie. Ja to odwzorowanie nazwę dużą literą A. I teraz to odwzorowanie prowadzi z iloczynu kartezjańskiego dwóch takich zbiorów. Pierwszy zbiór to są liczby od 1 do n, drugi od 1 do m. I teraz to odwzorowanie bierze parkę i, j, gdzie i jest ze zbioru od 1 do n, jakąś liczbą naturalną, a j jest liczbą naturalną od 1 do m. I przypisujemy element, który będziemy nazywać A i j, który jest z ciała K. I teraz powiedziałam, że n i m są jakimiś liczbami naturalnymi dodatnimi, a k będziemy przyjmować, że albo będziemy w ciele liczb rzeczywistych, lub k jest ciałem liczb zespolonych. W zestawach zadań pojawia się takie oznaczenie m, n krzyż m i w nawiasie k. Co to oznacza? To jest zbiór wszystkich macierzy wymiaru n na m, gdzie elementy w macierzy są z ciała k. Oczywiście macierz zapisujemy w postaci tabeli. I do takiego zapisu jesteśmy przyzwyczajeni. Tu mamy pierwszy element z wiersza, tu jest drugi element z pierwszego wiersza, trzeci element z pierwszego wiersza i tak dalej, aż do m tej kolumny. Później lecimy drugi wiersz. Drugi wiersz, elementy wypiszemy kilka początkowych i ostatni A2m i tak dalej, aż dojdziemy do ostatniego wiersza i wypiszmy jego elementy A, N, M.
Czyli to jest macierz wymiaru n na m. Oczywiście, jeżeli n jest równe m, to mamy macierz kwadratową. Dobrze, wróćmy zatem, jak już znamy definicję macierzy i wiemy, że jest to odwzorowanie, które prowadzi z iloczynu kartezjańskiego takich dwóch zbiorów w ciało K, czyli każdej parce i J przypisuje element z ciała. Zobaczcie, to są te elementy, czyli na przykład parze 1, 2 przypisaliśmy element A1, 2. Te literki, które tutaj mamy, to będą liczby z ciała liczb zespolonych albo rzeczywistych, to zawsze będziecie mieć podane w zadaniu. Wróćmy do naszych macierzy i zobaczmy, które mnożenie możemy zrobić. Jak już wiemy, czym jest macierz, to teraz przypomnijmy sobie, jak mnożyć macierze, a przede wszystkim, które macierze możemy ze sobą pomnożyć.